Witam serdecznie, Hubert Konarski, zapraszam na materiał Okiem Doradcy Agri. Tym razem jesteśmy na plantacji malin, kończymy zbiory malin letnich, zaczynają się zbiory malin jesiennych. Zapraszam do obejrzenia materiału. Zbiorów odmian letnich, tak zwanych odmian letnich, czyli malin, które owocują na pędach zeszłorocznych. Te zbiory ze względu też na dosyć chłodną aurę w maju, czerwcu trwały dosyć długo, były rozciągnięte. Ostatnie owoce trafią do konsumentów. A co, jakie wyzwania na plantatorów w najbliższym czasie będą czekały? No na pewno na tych plantacjach konieczne będzie cięcie, usuwanie pędów starych i też części pędów tegorocznych, tak aby zostawić odpowiednią ilość pędów na kolejny sezon. To cięcie też powinno być wykonane jak najszybciej, aby prześwietlić te rzędy roślin, tak aby zbyt duża wilgoć tam się nie utrzymywała, bo zbyt duża wilgoć będzie nam rosła presja chorób grzybowych, zwłaszcza zamierania pędów malin. Więc tutaj te zabiegi agrotechniczne, ale też nie zapominamy o zabiegach pozbiorczych na plantacjach malin letnich. Właśnie teraz te zabiegi pozbiorcze będą nam ograniczały czy to zamieranie pędów, czy też inne choroby grzybowe, które mogą nam się na malinach pojawiać. Szybkie przecięcie malin nie tylko ograniczy nam presję chorób i też pozwoli na dobre wysychanie wnętrza roślin, ale też poprawi nam doświetlenie tych pędów tegorocznych, co przyczyni się do lepszego zakładania pąków kwiatowych w kątach liści. I też generalnie wzmocni kondycję tych pędów na kolejny sezon. Też ważne jest nawożenie dolistne. Widzimy na starych pędach objawy niedoborów, czy to potasu, czy magnezu. Więc na pewno te rośliny są mocno wysilone po zbiorach, dlatego te młode pędy też powinniśmy dolistnie, czy to produktami zawierającymi magnez, potas powinniśmy dokarmić. Ważną rolę też mikroelementy, na przykład mangan, cynk, bor. Tutaj świetnie sprawdzą się produkty z gamy linii produktów LS, czy to będzie folik Bor LS zawierający bor, mangan i molibden, czy folik manganowy, mangan LS, który zawiera mangan, czyli składnik, który jest potrzebny do prawidłowego wykorzystania azotu przez rośliny, do tworzenia aminokwasów, więc to uzupełnienie mikroelementów także na plantacjach malin odgrywa swoją rolę. A co na plantacjach malin jesiennych?
Tam na pewno ochrona owoców przeciwko szarej pleśni, to myślę szczególnie ważne i do tego plantatorów nie trzeba przekonywać, ale jest coś, na co chcielibyśmy plantatorów uczulić i na plantacjach, na części plantacji malin letnich, ale też na plantacjach borówek w tym sezonie po raz kolejny pojawiła się Drosophila Suzuki, dlatego też monitorujmy tego szkodnika i tam, gdzie na plantacjach, gdzie ten szkodnik pojawia się, również na plantacjach malin jesiennych te zabiegi ochronne powinny być wykonane, tak aby w trakcie zbiorów nie spotkała nas niemiła niespodzianka. Na plantacjach malin jesiennych z nawożenia dolistnego na pewno wapń, na pewno krzem. Tutaj świetnie sprawdza się Mobikal, czyli wapń z krzemem, bez azotu, bezchlorkowa forma. Zawiera cukier, sorbitol, który również korzystnie przyczynia się do smakowitości owoców. To też plantatorzy, którzy stosują ten produkt od wielu lat, czy to na plantacjach malin, czy na plantacjach truskawek, właśnie podkreślają tą cechę, że jest fajne dokarmienie wapniem, malina dobrze się trzyma, nie puszcza soku. Dodatkowo poprawiamy tą smakowitość. Jest to też nawóz wapniowy, który nie pozostawia osadu na owocach. Na ten moment to tyle. Dziękuję Państwu za uwagę. Zachęcam do lajkowania, komentowania, do dzielenia się uwagami.